Co sprawia, że chcemy przekraczać granice ludzkiego poznania, zapuszczać się w nieznane? Jako dzieci kwestionujemy otaczający świat, uczymy się, ale stopniowo zatracamy umiejętność dziwienia się. Ale nie wszyscy są odkrywcy, poszukiwacze prawdy. To właśnie ci pionierzy. Ach. Jeszcze trochę. Zaczekaj na widok, Laro. Złap moją rękę. Dzięki. Spójrz na to.